Witam w osiemset pierwszej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa profesora Bogdana Szlachty pod tytułem Liberalna demokracja jako obóz koncentracyjny. Kilka uwag o mnożących się skandalicznych opiniach. I jak zwykle na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Badając ongiś proces kształtowania się znaczenia kategorii suwerenność, podążyłem nie tylko śladem wielu ku uwagom postglosatorów, osobliwie Baldusa de Ubaldisa z czternastego wieku, lecz także śladem jeszcze liczniejszych ku ustaleniom Jean Bodina, a później mniej znanego Charlesa Loiseau. Wydawało mi się, że każdy z wymienionych przygotowywał w ten sposób myślenia, który najklarowniej przedstawił w połowie siedemnastego wieku Thomas Hobbes. Każdy z nich bowiem pragnął ujawnić, a może i rozwiązać problem wyłączności prawodawczej pewnej grupy jako znaku jej odrębności politycznej. Co więcej, wydawało mi się, że w każdym przypadku, także u Hobbesa, szło nie tyle o odnalezienie momentu jurydycznej decyzji, ile o wskazanie podmiotu albo podmiotu mającego decyzję tę podejmować. Gdy Baldus analizował wagę prawa dla państw, miast, republik północno-włoskich, gdy Bodin opowiadał o rozkazie, który ma być wydawany przez jeden podmiot, najlepiej króla, gdy Loiseau łączył wyłączną możliwość rozkazywania z jej aktualizacją przez kogoś, kto przypominać miał pana feudalnego sprawującego dominium, a nie tylko imperium, gdy wreszcie wbrew utrwalonej literaturze polskojęzycznej tradycji zastanawiałem się nad państwem nieco abstrakcyjnie ujmowanym jako źródłem, z którego wypływać miały normy prawa natury, prawa rozumu albo prawa państwowego, wciąż odpominałem pewną ważną tradycję antyczną, przedchrześcijańską. Mimo wszelkich zahamowań wynikających z kojarzenia wymienionych z podejściem bliskim raczej między innymi świętemu Augustynowi niźli chrześcijańskim Arystotelikom, krytycznie spoglądającym na wyrzucanie moralności z polityki, czynienie pierwszym jakiegoś ładu normatywnego, nie pochodzącego od człowieka lub z organu piastowanego przez człowieka, odpominałem jedną z kluczowych dystynkcji zostawionych przez Arystotelesa, dystynkcji zwierzęcia i człowieka, także wszak będącego dla Stagiryty w pewnym sensie zakresie zwierzęciem, atoli politycznym, a nie po prostu i tylko. Tą drogą, choć nie tylko, docierałem do niezwykle istotnych, jak się wydaje, pytań zajmujących historyka myśli politycznej. Po pierwsze o umocowanie lub jego brak aktywności wydającego rozkaz w innym sformułowaniu o normatywne, pozaprawne, ale jednak Nie faktyczne, lecz normatywne właśnie, ugruntowanie aktywności prawodawczej. Po drugie zaś, choć już tylko wtórnie, o ewentualną wtórność prawa pochodzącego od wydającego ów rozkaz. Arystoteles zauważył, że w piątym rodzaju demokracji demagodzy, pochlebcy ludu, podobni pochlebcom monarchów, rządzą przy pomocy uchwał, zamiast realizować rządy prawa. Choć uchwały podejmowane były przez lud, to demagodzy decydowali ostatecznie o zdaniu ludu. Nie trzeba było czekać na Schumpetera i podobnych mu analityków aktywnych w dwudziestym wieku, by dostrzec problem. Nie wola ludu jest istotna, ale raczej wola tych, którym ten się podporządkowywał. Uwaga ta jest o tyle istotna, że oddaje osobliwe przeniesienie źródła uchwał z podmiotu zbiorowego, który formalnie je podejmuje, na rzeczywisty podmiot, który wpływa lub kształtuje treść woli wyrażanej w uchwałach. Pomijając dywagacje Stagiryty o problematyczności traktowania tego rodzaju demokracji jako ustroju, dostrzeżmy, iż gdy większość włada przy pomocy uchwał przyjmowanych ad hoc, nie stanowiąc norm wiążących na dłużej i niezależnie od okoliczności, to należy mówić nie tyle o demokracji, ile o bieżących rządach ludu, którego wola wolna jest od wędzideł prawa. Oto, jak się wydaje, jeden z ważniejszych wniosków wynikających z poszukiwań Arystotelesa. Jeśli w miejsce prawa wstępują uchwały, jeśli mamy do czynienia tylko z bieżącym rządzeniem przez większość przy pomocy uchwał podejmowanych przez zbiorowego prawodawcę, ewentualnie powodowanego przez pochlebców demagogów, to na treści tych uchwał wspiera się to, co można nazwać na użytek niniejszego tekstu ładem podstawowym zbiorowości, a może nawet jego konstytucją. Okazuje się bowiem, że skutkiem przestawienia polegającego na postawieniu uchwał przed prawem jest podporządkowanie woli większości wszelkich norm, także tych, które są równomiernie właściwe, korzystne dla całego państwa i ogółu obywateli, których według najlepszego ustroju pragną słuchać wszyscy i rządzić się nimi gwoli urzeczywistnienia życia cnotliwego, które warunkują istnienie wspólnoty politycznej, współżycie w jej ramach, a nadto, co ważne, piękne uczynki. Skoro wywodził Stagiryta w innym miejscu, polityki we wszystkich umiejętnościach i sztukach celem jest dobro, a nawet tak jest przede wszystkim i w najwyższym stopniu w najważniejszej ze wszystkich umiejętności, jaką jest umiejętność sprawowania władzy w państwie, to czy w uchwałach ludu powodowanego przez demagogów, pochlebców może zostać ustalona treść dobra, może być realizowana umiejętność, jaką ma być polityka? Może uchwały te ustanawiały raczej to, co przez dobro rozumieli demagodzy, a za nimi lud.
Grecki myśliciel za główny cel poszukiwań uznawał rozeznawanie warunków dobrego życia, istniejącej, trwającej wspólnoty politycznej. To, co indywidualne, partykularne, miało być podporządkowywane temu, co wspólne, a dobra partykularnego nie można było zestawiać z tamtym, wspólnotowym dobrem. Nie można było w imię dobra niższego rzędu, znajdowanego na poziomie jednostki czy grupy, na poziomie składowych wspólnoty, a nawet na poziomie ewentualnie interesownego demagoga, przeczyć dobru wyższego rzędu. Istnienie całości było ważniejsze niż istnienie jego składowych. Odpominanie Stagiryty towarzyszyło namysłowi nad ujęciami wczesno nowożytnymi. Badając potencjalny decyzjonizm polityczno-prawny sytuowany wobec każdej aktywności prawodawcy jako piastuna suwerenności, powracałem do uwag o potrzebie uwzględniania i akcji prawodawcy, uchwał ludu i prawa relacjonowanego do poszukiwania i zapewne utrwalania treści dobra. To, co polityczne, było tedy łączone ze stanowieniem norm o walorze prawnym, które coraz wyraźniej traciły fundament umiejscawiany w koncepcji dobra kojarzonego z formą gatunkową, co w pewnym zakresie naśladując czy kontynuując zwłaszcza Platona, miał analizować Stagiryta. Nie wdając się w analizę problemów wynikających z rewolucji nominalistyczno-woluntarystycznej czternastego i kolejnych stuleci po Chrystusie, dopowiem jedynie, że konsekwencją był w jakimś zakresie zanik momentu kontemplacyjnego polityki kierującego ku rozpoznawaniu natury czy istoty gatunkowej, kojarzonych z gatunkową formą albo ku rozpoznawaniu norm opartych na zwyczaju woli Boga jako prawodawcy, woli człowieka, uwzględniającego orzeczenia jak jego rozumu przyrodzonego, a nawet ducha praw lub ducha narodu. Każdy z tych ujęć, każda z tych propozycji w jakiejś mierze nawiązywała do dystynkcji Arystotelesa, uchwał i prawa. Wiązała drugie nie z aktualną wolą wyrażaną w uchwałach, być może sprokurowanych przez demagogów pochlebców, albo narzucającego swą wolę arbitralnego króla działającego ku spełnieniu własnego interesu, ale z jakimś mniej lub bardziej osobliwym przedmiotem poznania, który miał być uchwycony zapewne przez rozum prawodawcy i potwierdzony przez jego wolę. Problem jednak w tym, że podobne wymaganie jest coraz rzadsze w nowożytności, że u schyłku dwudziestego wieku, po straszliwych doświadczeniach Auschwitz i Kołymy, władzę, również jak się wydaje prawodawczą, wciąż można kojarzyć z wiedzą lub umiejętnością, jednak nie z tą, która wynika z rozeznania, lecz z tą, która wynika z relacji z innymi. Być może nawet z tą, która jest tylko użyteczna dla woli panowania. Gdy czytamy u Michela Foucault, zaliczanego do grona najbardziej znanych myślicieli drugiej połowy dwudziestego wieku, Że nie ma takich historycznych form władzy, których nie dałoby się analizować w terminach panowania jednych nad drugimi, że każde prawo wszystko jedno czyje, że każda forma władzy wszystko jedno jaka, że każdy typ rządów można analizować nie w kategoriach prawa naturalnego i ustanawiania suwerena, lecz jako nieskończony, nieskończenie historyczny ruch stosunków panowania jednych nad drugimi. To namysł Stagiryty uznać musimy za przebrzmiały, utracony, unieważniony nawet. Nie idzie o to, że myśl Foucault zawiera wołanie o przywrócenie politycznego historycyzmu, zablokowanego wpierw przez Hobbesa, a potem przez dialektyczny materializm marksistów, o usunięcie z jednej strony kontekstu prawa natury, z drugiej zaś kontekstu suwerenności, lecz o to, że wymaga ona uchwycenia władzy jako czystego panowania, które pozbawiane jest kontekstu normatywnego, krytykując tyranię globalnych dyskursów z całą ich hierarchią i ze wszystkimi przywilejami teoretycznych awangard. Foucault zwraca się ku genealogiom wiedzy, łączącym wiedzę erudycyjną z lokalną pamięcią, by dzięki nim ukonstytuować historyczną wiedzę o walkach i wykorzystywać tę wiedzę w aktualnych taktykach. Budowanie owych genealogii, dokładniej zaś oparcie na swoistej archeologii wiedzy, szczególnej taktyki genealogicznej, nie ma prowadzić do przeciwstawienia abstrakcyjnej jedności teorii jakiegoś rodzaju konkretnej wielości faktów. Nie idzie też o to, by odrzucić element spekulatywny i przeciwstawić mu w formie jakiegoś scjentyzmu ścisłość dobrze ustalonych informacji. Bowiem projekt genealogiczny nie posiłkuje się empiryzmem i nie idzie śladami pozytywizmu w zwykłym sensie słowa. W gruncie rzeczy chodzi o to, by wiedzę lokalną, nieciągłą, zdyskwalifikowaną, nieprawomocną rozegrać przeciwko jednolitej instancji teoretycznej, która ma pretensje do sublimowania, hierarchizowania, porządkowania tej wiedzy w imię prawdziwego poznania, w imię praw nauki, jaką ponoć posiedli niektórzy. Genealogie nie są więc pozytywistycznymi powrotami do bardziej uważnej albo ściślejszej formy nauki. Dokładnie rzecz ujmując, genealogie są antynaukami. To charakterystyczne wyznanie sformułowane przez myśliciela, który może zostać uznany za równie nieprzychylnego filozofii polityki jak poprzedzający go pozytywiści, służy jako uzasadnienie bliskiego mu wezwania do buntu wiedzy. Nie tyle przeciwko treściom, metodom lub pojęciom jakiejś nauki, ile w pierwszym rzędzie przeciwko efektom centralistycznej wiedzy związanej z instytucją i funkcjonowaniem zorganizowanego dyskursu naukowego w społeczeństwie takim jak nasze, tak zwane francuskie połowy lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Foucault powiada wprost, że genealogia powinna wypowiadać walkę wszystkim efektom władzy związanym z istnieniem dyskursu, który uważa się za naukowy. Nie tylko zatem dyskursu pozytywistycznego, lecz także, co zaznacza, marksistowskiego i innego naukowego, w tym co charakterystyczne równie skażonego ekonomizmem jak marksizm dyskursu Hobbesa.
fundującego liberalną koncepcję władzy politycznej. Przeciwko wszelkim ekonomicznym koncepcjom władzy Foucault pragnie przeprowadzić analizę nieekonomiczną, ogniskującą się na dwóch tezach. Po pierwsze, że władzy nie daje ani się jej nie wymienia, ani nie odzyskuje, ale że władzę się sprawuje i że istnieje ona tylko w akcie. Po drugie zaś, że władza nie jest pierwotnie utrzymywaniem i odtwarzaniem stosunków ekonomicznych, lecz nade wszystko stosunkiem siły. W ten sposób Foucault dochodzi do znaczącej konstatacji dotyczącej istnienia dwóch zasadniczo odmiennych dyskursów o władzy, dwóch wielkich systemów jej analizy. Pierwszy stary system, który znajdziecie u filozofów osiemnastego wieku, opierał się na centralnym pojęciu władzy jako pierwotnego prawa, które człowiek odstępuje suwerenowi, oraz na pojęciu umowy społecznej jako matrycy władzy politycznej. Kiedy ustanowiona w ten sposób władza przekracza swoje uprawnienia, czyli narusza terminy umowy, władza zamienia się w ucisk. Mamy tu zatem do czynienia z koncepcją władzy jako w wyniku umowy, której granicą, a raczej przekroczeniem granicy jest ucisk. I mielibyśmy też drugi system, który próbuje przeciwnie analizować władzę polityczną nie według schematu umowa-ucisk, ale według schematu wojna-represja. Represja nie jest tu tym samym, czym ucisk był w stosunku do umowy, lecz zwykłym skutkiem i zwykłym wyrazem stosunku dominacji. Represja nie byłaby niczym innym jak narzuceniem pewnego stałego stosunku sił w łonie pseudopokoju, trawionego przez permanentną wojnę. Mamy więc dwa schematy analizy władzy, schemat umowa-ucisk, który jest, by się tak wyrazić, schematem prawnym, i schemat wojna-represja lub dominacja-represja, w którym właściwa opozycja nie dzieli, jak w poprzednim schemacie, działań prawnych od bezprawnych, ale walkę od podległości. Zaznaczmy, że Foucault, wbrew powszechnej opinii, nie uznaje Machiavellego i Hobbesa za twórców drugiego schematu, za teoretyków wojny w społeczeństwie obywatelskim. Obu przypisuje raczej schemat pierwszy, ten, który korzysta z formuł prawnych, a nawet prawa jako takiego. Nie tylko zatem aktów prawnych, ale całości aparatów instytucji, przepisów, przez które prawo się stosuje. By ukryć fakt i konsekwencje dominacji króla nad poddanymi, zgodnie z tym schematem prawo jest nośnikiem i sposobem urzeczywistniania stosunków nie będących stosunkami suwerenności, lecz stosunkami dominacji, związanymi nie tyle z ogólnym faktem dominacji jednego człowieka nad innymi, albo jednej grupy nad drugą, ile z licznymi i rozmaitymi formami dominacji, jakie mogą zachodzić na łonie społeczeństwa. Nie myślę tu więc o królu z jego centralną pozycją, ale o poddanych w ich wzajemnych stosunkach. Nie o suwerenie w jego jedynej siedzibie, ale o wielorakich stosunkach podległości, jakie powstają w ciele społecznym. Zatem niesuwerenność w rozumieniu prawodawstwa, choćby opartego jak w krytyce Stagiryty na uchwałach ludu, być może powodowanego przez demagogów pochlebców i korespondujące z nią posłuszeństwo, lecz dominacja i podporządkowanie. Oto są centralne zagadnienia władzy, analizowane przez Foucault, z którym wiąże się kwestia sprzężenia władzy i wiedzy, umacniającej dominację, a nie suwerenność. Nie regularne i legalne formy władzy, ich ogólne mechanizmy i skutki, lecz władza u swych prawnie niedookreślonych granic, w jej lokalnych, najdalszych więc rozgałęzieniach. Tam, gdzie staje się włoskowata. Nie to, kto ma władzę i jakie są jego intencje, lecz faktyczne praktyki każdej władzy. Nie jak u Hobbesa ustalenie, w jaki sposób z wielości woli powstaje suweren lub jedna całość z nim jako jej duszą, lecz wskazanie wielu peryferyjnych ciał, które za sprawą efektów władzy zostają ukonstytuowane jako podmioty, jako ja, miało się stać przedmiotem analizy. Wreszcie nie władza jako zjawisko ogólnej i jednorodnej dominacji jednego lub jednych nad drugimi, lecz władza jako coś, co krąży, a raczej coś, co funkcjonuje tylko w łańcuchu, nie dając się przywłaszczyć nikomu. Niby towar, bowiem władza funkcjonuje, władzę sprawuje się w sieci, a po tej sieci jednostki nie tylko krążą, ale też zawsze znajdują się w pozycji, która każe im zarazem władzy podlegać i ją sprawować. Nigdy nie są bezwładnym czy bezwolnym obiektem dla władzy, zawsze są jej trybami. Inaczej mówiąc, władza przechodzi przez jednostki, a nie po prostu się do nich odnosi. Wytwarza podmioty poddanych w procesach wartych badania daleko bardziej niż geneza suwerena. Porzucenie zaproponowanego przez Hobbesa modelu Lewiatana, sztucznego człowieka będącego jednocześnie stworzonym automatem i jednolitą całością, który obejmuje wszystkie rzeczywiste jednostki, którego ciałem są obywatele, a duszą suweren, pozwoli na badanie władzy poza polem wyznaczonym przez prawną suwerenność i instytucje państwa. Pozwoli na dostrzeżenie, że od siedemnastego i osiemnastego wieku kształtowała się nowa mechanika władzy, absolutnie nie dająca się pogodzić ze stosunkami suwerenności, zwana przez Foucault dyscyplinarną. Dyskurs dyscyplinarny nie ma nic wspólnego z dawnym dyskursem prawnym i z pojęciem reguły jako wyniku suwerennej woli, dopowiada francuski autor. Dzieje się tak, zauważmy, bo w wyjaśnieniu tym skrywa się główna racja związku wiedzy z władzą, albowiem dyscypliny tworzą dyskurs, w którym mowa o regule, ale nie jest to pochodząca od suwerena reguła prawna, lecz reguła naturalna, tak zwana norma. Definiują one kodeks, który nie jest kodeksem prawnym, lecz kodeksem normalizacji i z konieczności odwołują się do horyzontu teoretycznego, którym nie jest gmach prawa, lecz pole nauk o człowieku. A właściwa tym dyscyplinom jurysprudencja przybiera postać wiedzy klinicznej. Często wyrażana obawa we współczesnych krytykach, iż normy prawne pochodzące od suwerena stają się systemem normatywnym, respektowanym powszechnie, bo zaopatrzonym w sankcje przez tegoż suwerena, jak u Hobbesa, choć zapewne należałoby uwzględnić jego kłopot z przejściem od państwa do jego reprezentanta, od prawa państwowego, będącego zarazem prawem natury i prawem rozumu, do orzeczenia norm przez kogoś, zostaje zastąpiona przez Foucault tezą, zgodnie z którą nie tyle normy prawne, ile normy faktyczne zawarte w kodeksie normalizacji stają się regułami systemu pętającego jednostki, daleko bardziej niż normy prawne, bo działającego na nie włoskowato i dyscyplinująco. Przeciwko temu dojmującemu wręcz zniewoleniu niepodobna zwracać się ku dawnym ujęciom. Aby walczyć z dyscypliną, a raczej z władzą dyscyplinarną w poszukiwaniu jakiejś władzy niedyscyplinarnej, nie należy zwracać się w stronę starego prawa suwerenności, ale szukać nowego prawa, które miałoby charakter antydyscyplinarny, ale które byłoby zarazem wolne od zasady suwerenności. Prawo przestaje być już pacyfikacją, bo pod jego powierzchnią wewnątrz wszystkich, nawet najbardziej regularnych mechanizmów władzy nadal szaleje wojna. W pewnej mierze, podobnie jak u decyzjonistów, wojna jest traktowana jako motor instytucji i porządku. We wszystkich trybach pokoju toczy się głucha wojna. Nie istnieje neutralny podmiot, o którym, jak się wydaje, marzył Hobbes. Każdy jest z konieczności czyimś przeciwnikiem, bowiem społeczeństwo ma strukturę binarną. Foucault nie poprzestaje jednak na tych konstatacjach. Nie tylko traktuje wojnę jako opisany motor, jak ongiś instynkt samozachowawczy u Hobbesa, zatem istnieje jedyna zasada tłumacząca i uzasadniająca pewną racjonalistyczną teorię polityczną, krytycznie ocenianą przez Oakeshotta. Obok władzy dyscyplinarnej pojawia się w jego rozważaniach analiza innej jeszcze formy władzy, określanej mianem biowładza. Oto co pisze. Jednym z fundamentalnych zjawisk dziewiętnastego wieku było, jest to, co można nazwać rozciągnięciem się władzy na życie lub, jeśli wolicie, rozciągnięciem się władzy na człowieka jako istotę żywą. Swego rodzaju etatyzacja biologiczności, a przynajmniej pewna skłonność prowadząca do tego, co można by nazwać etatyzacją biologiczności. O ile w klasycznej teorii suwerenności prawo życia i śmierci było jednym z zasadniczych atrybutów suwerena, miał on bowiem możliwość skazywania na śmierć i zezwalania na życie, o tyle już w dziewiętnastym wieku pojawia się odmienne prawo po stronie władzy, ale już nie kojarzonej z suwerenem relacjonowanym do prawa. Teraz ten, kto włada, zyskuje nowe prawo. Tej kategorii wciąż używa Foucault, mimo że przeczy uwikłaniu piastuna władzy w relacje prawne. Mianowicie prawo skazywania na życie i zezwalania na śmierć. Nowa technologia władzy, obejmująca, a nie wykluczająca technikę dyscyplinarną, zyskuje zwiększoną siłę. Dzięki tamtej leży już jednak na innym poziomie niż ona i posiłkuje się innymi narzędziami. Co najwyżej jednak W odróżnieniu od dyscypliny, która odnosi się do ciała, nowa niedyscyplinarna technika władzy odnosi się do ludzkiego życia. Zwraca się nie do człowieka ciała, lecz do człowieka żyjącego, do człowieka jako istoty żywej. O ile dyscyplina próbuje rządzić wielością ludzi, o ile ta wielość może i powinna rozłożyć się na indywidualne ciała, które trzeba nadzorować, testować, tresować, wykorzystywać, ewentualnie karać, o tyle nowa technologia władzy odnosi się do wielości ludzi, nie jako do wielości rozkładającej się na wiele ciał, lecz przeciwnie. O tyle, o ile tworzy ona globalną masę, której dotyczą ogólne procesy właściwe życiu, takie jak narodziny, śmierć, produkcja, choroba i tak dalej, tak więc po pierwszym zawładnięciu ciała, które dokonało się według modelu indywidualizacji, mamy drugie zawładnięcie, które nie jest już indywidualizujące, ale umasawiające, które zwraca się nie do człowieka ciała, ale do człowieka gatunku. Po anom anatomopolityce ludzkiego ciała stworzonej w ciągu osiemnastego wieku pojawia się pod koniec tego samego stulecia coś, co nie jest już anatomopolityką ludzkiego ciała, ale to, co nazwałbym biopolityką ludzkiego gatunku, która pozwala na decydowanie o takich procesach jak proporcja urodzin i zgonów, wskaźnik reprodukcji, płodność danej populacji i tym podobne. Czy to ujęcie ma jeszcze cokolwiek wspólnego z klasycznym ujęciem obejmującym aspekty teoretyczny i praktyczny, refleksję nad tym, co powszechne i wyznaczające treść dobra? Czy w ujęciu myśliciela drugiej połowy dwudziestego stulecia wyłącznie negatywny charakter funkcji sprawowanej przez władzę nie zostaje wzmocniony tezą, iż piastun władzy ustala już nie tylko zasady elementarnej sprawiedliwości, lecz skazuje na życie i zezwala na śmierć, decydując tym samym arbitralnie o składzie populacji poddanej jego władztwu? Czy polityka w rozumieniu Arystotelesa jest jeszcze możliwa, skoro traci odniesienie już nie tylko do tego, co teoretycznie uchwytne, lecz także do tego, co stanowi umiejętność praktycznego regulowania elementarnego pokoju? Powtórzmy, czy polityka w klasycznym ujęciu, a nawet w ujęciu świętego Augustyna jest jeszcze możliwa? Czy pojęcie polityka zachowuje któreś z dawnych znaczeń, gdy poniżej poziomu tej wielkiej, absolutnej, dramatycznej i mrocznej władzy, jaką była władza suwerena, która polegała na możliwości skazywania na śmierć, pojawia się teraz wraz z tą technologią biowładzy, tą technologią władzy nad populacją jako taką, nad człowiekiem jako istotą żywą, pewna ciągła, uczona władza, która ma możliwość skazywania na życie? Podobnie pytania możemy mnożyć. Można debatować o tym, na ile Foucault uznał już, iż jednostka została okiełznana i przeszedł do analizy okiełznania gatunku, na ile zaś jego krytyczni kontynuatorzy, jak choćby Giorgio Agamben, prowadzą biopolityczną refleksję o jednostkach jednak, o pojedynczościach składających się na wspólnotę zagrożonych przez biowładzę, odzierającą ewentualnie ich życie ze wszelkich ludzkich atrybutów, stale grożąc im śmiercią. Można byłoby również w imię zachowania dawnych fundujących tradycję liberalną ujęć przejść do porządku nad tezą stosunkowo wielu już autorów, iż podstawowym nośnikiem władzy są odpodmiotowione struktury prawa, a obóz koncentracyjny nie stanowi anomalii należącej do przeszłości z perspektywy wychodzących z przyszłości i zabezpieczających się przed jej nawrotem współczesnych społeczeństw liberalno-demokratycznych, ale raczej jest swego rodzaju ukrytą matrycą, stając się wręcz nomos politycznej przestrzeni, w której obecnie żyjemy, nawet przestrzenią, która otwiera się, gdy stan wyjątkowy zaczyna stawać się regułą. Wreszcie paradygmatem przestrzeni biopolitycznej. Cóż zostało z Arystotelesa? Czy warto było trudzić się nad odsłanianiem kolejnych odniesień w poszukiwaniu dobra, normatywnego kontekstu dla aktywności prawodawcy? Czy pozostały już tylko uchwały ludu, na mocy których określa się los ciała gatunkowego lub ciał pojedynczych obozowych muzułmanów, którymi mamy być również my, dumni uczestnicy liberalnych demokracji? Czy istotnie trwamy już, także my, tak oświeceni, uwzględniający dokonania poprzednich pokoleń, nie tylko wszak w obszarze techniki czy technologii, w stanie, w którym normowanie i wykonywanie, tworzenie prawa, jego stosowanie nie są już momentami dającymi się w jakikolwiek sposób odróżnić? Czy przywódcy polityczni społeczeństw liberalno-demokratycznych istotnie przypominają już Führera nie jako nazwy urzędu w rozumieniu tradycyjnego prawa publicznego, ale jako czegoś, co bezpośrednio wypływa z jego osoby, ponieważ ta zbiega się z życiem ludu, dowolnego ludu kojarzonego z dowolnym społeczeństwem liberalno-demokratycznym, dla którego John Rawls skwapliwie szukał jeszcze pół wieku temu konstytucji, jego dobrego urządzenia, być może wciąż tkwiąc w przebrzmiałej tradycji intelektualnej? Czy przywódcy ci mają swe słowo, swą wolę arbitralną za prawo, czy przyjęli już ciało całościowe, ani publiczne, ani prywatne, ciało, którego życie jest samo w sobie w najwyższym stopniu polityczne, ciało, które sytuuje się w punkcie zbiegu zoe i bios, ciała poli- biologicznego i ciała politycznego, które z powagą odróżniał Stagiryta, czy wreszcie od obozów nie ma drogi powrotu do klasycznej polityki? Bardzo dziękuję.